Panie Jezu, wybieram miłość, ponieważ Ty jesteś miłością, ponieważ Ty jesteś doskonałą miłością Ojca. I porzucam zgiełk teologii potępienia, teologii oskarżenia, rozmaitych kombinacji myślowych, tak naprawdę wypływających z ego człowieka, z nieuleczonych traum, z fałszywego obrazu Boga e, spowodowanego doświadczeniami z przeżyć z moim własnym ziemskim ojcem, jego ojcem i, i ojcem mojego dziadka. Te wszystkie rodowe traumy są zamknięte w Tobie, bo Ty je leczysz swoją miłością. Ty je leczysz swoim, swoją boską miłością agape, swoją naturą, Ojcze, Twoja natura objawiona w Jezusie, w Jego miłości, wolności, pokoju, radości. Twoja natura jest uzdrowieniem, jest ule- uleczeniem. I to jest Twoje przykazanie, bo Twoje przykazanie nie dotyczy tego nie rób, tamtego nie dotykaj, ale Twoje przykazanie mówi: uwierz i żyj. Uwierz we mnie, uwierz w to, jaki jestem, uwierz w to, że ja Ciebie zbawiłem i żyj, i żyj. I ja przyjmuję to. I ja przyjmuję Twoje przykazanie, aby żyć, aby żyć. Przyjmuję Twoje przykazanie, Panie Jezu, które mówi: żyj wiecznie, żyj wiecznie we mnie, bo ja jestem życiem. Ty jesteś moim życiem, Jezu. I ja przyjmuję to, co Ty mówisz, to, co Ty ogłaszasz nade mną, a Ty, Jezu, ogłaszasz nade mną wolność. Ty kładziesz swoją rękę na mojej głowie i na moim sercu i tchniesz Ducha Świętego we mnie. I mówisz: żyj, bądź wolny, bądź wolna. Ja jestem Twoim życiem. Nikt nie ma prawa Ciebie oskarżyć, nikt nie ma prawa wzbudzić w Tobie lęku, bo we mnie nie ma lęku, bo w miłości nie ma lęku. Panie Jezu, Ty jesteś prostotą. Twoja nauka jest prosta, czysta, doskonała. I ja to wszystko dzisiaj przyjmuję, Jezu. Przyjmuję Twoje uleczenie. Przyjmuję Twoje zbawienie, realne, prawdziwe zbawienie, wybawienie od presji, od stresu, od pogoni, od zahukania.
Przyjmuję, Panie Jezu, Twojego ducha i, i teraz On oddycha we mnie. Twój duch oddycha we mnie. Biorę wdech, biorę wydech. To jest Twoje życie we mnie, Jezu. Odpuszczam wszystkie szkodliwe myśli, programy w moim ciele, w pamięci komórkowej, aby Twoje życie się manifestowało. Twoje życie, Jezu, we mnie. Amen. Amen. Twoja miłość. A Ty przemawiaj do mojego serca. Pouczaj mnie o swojej miłości. Pouczaj mnie o tym, kim jesteś, o Twojej naturze i mów mi, kim ja jestem. Że jestem Twoim ukochanym synem, kochaną córką, że Ty nadajesz mi godność. Ty widzisz mnie godnym, Ty nadajesz mi godność. Prostujesz wszystkie moje pokręcone myśli i, za, i nagle panuje we mnie spokój, cisza, pewność, ufność, odpocznienie, boski relaks, boski spokój, boski oddech życia, Twoje tchnienie życia, Twoje uzdrowienie. We mnie manifestuje się Twoje królestwo i płynie dalej do innych, płynie dalej, płynie dalej, płynie dalej. Niech płynie, niech przepływa. Twoja uzdrowieńcza cisza, Twój boski spokój, Twój nieutracalny pokój, Twój szalom.
Dziękuję Ci, Panie Jezu, za apostoła Pawła, za jego naukę, ponieważ on doświadczył właśnie nowego przymierza, Twojego przymierza i przekazał to dalej. Podobnie Piotr i ostatecznie wszyscy apostołowie. Twoja nauka nowego przymierza o zbawczej łasce, manifestacja Twojego zbawczego serca. Niech się manifestuje Twoje królestwo we mnie. Zbawienie jest dzisiaj. Zbawienie jest już dzisiaj. Amen. Przyjmuję to. Niech to wpływa na moje ciało. Niech uwalnia moje ciało. Przyjmuję Twój pokój, miłość i pogodzenie się z samym sobą, pogodzenie się z Tobą, ponieważ Ty jesteś miłością, i pogodzenie się z drugim człowiekiem w Twoim boskim spokoju. Amen.